Witam was w finalnym odcinku z serii Od biednego do bogatego. Mam nadzieję, że wam się ta seria podoba, a jeśli chcecie więcej podobnych tego typu serii, to piszcie. Więc ja już nie przedłużając, wracam do filmu, tylko pamiętajcie o łapeczce w górę, sub z dzwonkiem. Dlaczego? Sub, bo będzie mi bardzo miło. Dostanę motywację do robienia więcej takich filmów. A dzwoneczek dlatego, abyście byli na bieżąco z każdym filmem. Tak więc ja już przechodzę do historii. O Jezu, dobra. Mam nadzieję, że jej już tutaj nigdzie nie, dobra, nie, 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 nie. Widzowie, no ja nie wytrzymam, no sprawdzę nawet kamerę. No i ona tu stoi, zobaczcie. Ona tu stoi cały czas. Nie wiem, co mam zrobić. Dobra, idę do niej. Czego? Czy ona właśnie... Dobra, idę do niej. Czego ty ode mnie chcesz?
Tego to ty.
Czyli czego?
Przeprosin.
A dlaczego macie przepraszać?
Ale jak chcę Ja chcę cię przeprosić.
Jak to ty mnie śledziłaś cały czas? To mnie przeproś.
No to przepraszam, ale mówię, że nie wybaczę.
Bo mnie bardzo zdenerwowałaś.
No ale powiedziałam, tak, to już mogłeś wybaczyć, bo ja i tak ci się do tego przyznałam.
Czy ty pojechałaś moim autem?
Nie? On tam już tam był, Kacper.
Nie. Przyszedł... Ona mi przyparkowała samochód.
Ale ja tego nie zrobiłam, Kacper.
Dobra, widzowie, ona mi przyparkowała samochód. Ja nie wiem, skąd ona w ogóle wzięła kluczyki. Muszę jej uciec, na pewno nie chcę przyjeżdżać obok jej domu. Widzowie, no jest to finalny odcinek z tej serii i chyba najgorszy. Cały czas ona mi nie, od poprzedniego odcinka ona mi nie daje spokoju w życiu. Ja nie wiem, co z tą kobietą jest nie tak. Muszę się dowiedzieć więcej, co z nią jest nie tak. Może ona jest jakaś chora psychicznie? To też może być rozwiązane. Więc ja szybko idę.
Jesteś do domku,
Zakluczam się. Zasłaniam rolety, żeby mnie tu nie widziała. Dobra, biorę laptopa i poszukam kilku rzeczy, jakieś na jej temat. O, co jest? Co jest? Co się dzieje?
No tutaj oni dali, Kacper, patrz. Co to jest? No blisko. Ty.
Dobrze, szukam. Czek. Co? Ona okradła bank, stała się bogata. Była na operacji plastycznej, aby nikt jej nie poznał i uciekła ze szpitala psychiatrycznego. Nie, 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 nie. Ja to muszę zgłosić na policję. Tylko tak, żeby jej tu nigdzie blisko nie było. Bo jej nie ma. Nie ma jej. Szybko do auta i jadę.
Ale nie możesz być.
Ciii. Dobra, mam nadzieję, że już nie spotkam i jadę z tym na policję. <clears throat> Jeszcze tam jakiś klub otworzyli. Miasto jest całe puste, no w sumie pewnie dlatego, że jest noc. Dzień dobry, ja bym chciał zgłosić, no jakby odnalazłem osobę chorą psychicznie, która ostatnio uciekła ze szpitala z rok temu. Okradł podobno bank, była na operacji plastycznej. Jakby ja bym chciał to zgłosić, że ona cały czas mnie śledzi i próbuje cały czas do mnie jakoś zagadać. Nie wiem, czy ona chce mnie poderwać, czy chce mi coś zrobić. Naprawdę, potrzebuję waszej pomocy. Zajmiecie się tą sprawą? Dobra, dziękuję. Do widzenia. A ja, widzowie, nie się zastanawiam, czy w tym czasie nie wyjechać z miasta, ale raczej nie, nie będę wyjeżdżał z miasta. Tak mnie korci troszkę, ale dobra, nie. Jestem twardy, przetrwam to. Czekajcie, gdzie ja jadę, gdzie ja jadę? Miałem jechać do domu. Ale mam nadzieję, że już jej tam nie spotkam. Oj, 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 czerwone. O nie. Wysiadaj z tego auta.
Nie. Nie mogę.
Już się nie przepraszam.
Już nie będzie tak kolorowo. Kiedy zarabiałem te pieniądze, byłem policjantem.
Nie, a myślisz, że mnie pokonać? Mam, mam lepszy karabinek, masz to kupię.
Wysiadaj.
I ty się mnie mega przestraszyłeś.
Oj, nie, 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 rączki, rączki.
Nie, nie, nie.
Coś stało. Czułem, jakbym przestał widzieć. Gdzie ona jest? Jeszcze miałem zatrzymać.
Teraz ale nie.
Biegnę do domu, biegnij, biegnij, biegnij. Nie ma jej tam nigdzie.
Ty mnie nie zauważyłeś.
Widzę ją. Ja ciebie zaszedłem od tyłu. Szybko, widzowie, zajdzie. Nie, czekaj, ty szłeś. Ja się teraz złapałem. Mam cię!
Nie! Poczekam.
Mam cię, złapałem cię. Czekaj.
To mi to bolało, ale ja.
Połóż się.
Mm.
Została. Było uciekać? Idziemy do więzienia.
Nie.
Idziemy, idziemy, chodź. Jest to naprawdę grubo, gruby odcinek, widzowie. Takie życie. Mam cię. Idziemy prosto do więzienia.
Ja umiałam się będzie dostać i chciałem tutaj.
Nie, nie, nie. Prosto na komendę. Mam ją, idziemy.
Tam siedzisz.
No nie. A to to lepiej. Kurde, lubię.
Będziesz tam siedzieć. Dożywocie masz. Będziesz tam siedzieć już na zawsze.
Mm.
A ja w tym czasie mogę iść do domu. Już jest ranek, jest 7:00
Muszę też
rano. Więc ja wracam do domu. To była bardzo najcięższa noc w moim życiu.
Ej, gdzie jesteś?
Ale udało się ją złapać. Mam nadzieję, że już więcej jej nie spotkam. A to byłby koniec tej serii, więc ja mam nadzieję, że wam się podobało, a ja się z wami żegnam. Pa, pa!